Jak by wyglądało teraz Twoje życie, gdybyś tej dziecięcej wersji siebie, tej, która mówi bezpośrednio, która mówi, co czuje, która mówi, jak bardzo kocha, która mówi, że jest zakochana, która mówi, że jest podekscytowana. Jak wyglądałoby teraz Twoje życie, gdybyś pozwoliła tej dziecięcej wersji ciebie dojść do głosu? Gdybyś nie zastanawiała się, co ktoś powie, jak się ktoś zachowa, czy nie przekroczysz granicy, tylko gdybyś po prostu była. Gdybyś była jak to dziecko, które mówi bezpośrednio: hej, podobasz mi się. <laughs> Hej, chcę z tobą pracować. Hej, to cudownie być tutaj z tobą, czuję się świetnie przy tobie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś sobie na to pozwoliła? Masz prawo do tej dziecięcej naiwności, do tej dziecięcej miłości, do tego, by żyć w ten sposób teraz. Masz prawo do tego, żeby to życie w ten sposób odczuwać, tylko ktoś nałożył na ciebie wstyd, który ty możesz już w tym momencie zdjąć. Nikt cię przed tym nie broni, tylko ty.